Siema, tu KAMCIO nietoperz. Zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym chcę wam powiedzieć, po pierwsze, przepraszam, że nie było odcinka wczoraj, ani chyba nawet przez weekend, bo e, trochę mi sytuacja nawa-, nie, był weekend, sytuacja mi trochę nawaliła i wczoraj nie była możliwość wstawić odcinka. Pokręciłem sobie coś, to po pierwsze. Po drugie, mam coś nowego, mam nową grę na telefon, dostępną dla niewidomych, o dziwo. Nie zapamiętałem jeszcze nazwy. Ta gra jest dostępna i dla osób widzących, i osób niewidzących. Nagram wam pewnie odcinek z tej gry, chociaż ten odcinek już nie będzie taki od zera, bo mam prawie piąty level. Gdzieś tak czwarty początek właściwie. Gdzieś tak, no coś koło tego, będę prawie, w, może w połowie levela. Więc spoko. Gra polega na rozbudowie budynków typu rafinerii, jakiegoś magazynu, jakiegoś produkcji żywności i tego typu rzeczy. Zależy od levela budynki. Im wyższy level, tym nowsze budynki, jakieś rodzaje budynków. Po pierwsze. Po drugie, walka z jakimiś potworami, ewentualnie walka z innymi graczami. Mm. Także zobaczymy, jak mi to wszystko wyjdzie, czy wyjdzie w ogóle. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Gra mi się podoba, jest ciekawa. Wy macie jakąś grę, w którą lubicie grać na telefonie, ewentualnie tablecie, jakkolwiek ten to brzmi. Yy. Wydaje mi się, że powinniście mieć, każdy coś tam ma swojego ulubionego. Już nie każdy, ale większość. Także ciekawy jestem. Napiszcie mi to w komentarzu. Z góry dziękuję oczywiście. A, i zachęcam do grania. Zachęcam do grania. Jak nie zapomnę, to dam wam link z grą w opisie.
Tak, tak w opisie wam dam. Najlepiej. I wtedy, wtedy sobie pogramy razem ewentualnie, nie? Zobaczymy. Sorry, ale muszę coś wypić też. Dlatego tak w trakcie nie przemyślałem tematu i, i zrobiłem błąd teraz, ale okej. Wracając do rozmowy, temat gry. A, gra jest całkiem dostępna, całkiem łatwa. E, Jakoś nie potrzebuję nawet jakiegoś samouczka, jakkolwiek to brzmi. Nie potrzebuję wiedzieć jakby co, gdzie, jak, po co, na co. Sam to opanowuję, mam nadzieję, że na tyle dobrze, że jest spoko. I myślę, że jak na to, że gram od wczoraj, to mam level prawie piąty czy szósty, jakoś tak już teraz nie pamiętam, czy wam wcześniej dobrze powiedziałem. Jestem pewny właściwie. Także no, fajna gra ogólnie i można szybko się rozbudować levelem. Też muszę opanować jedynie to, jak podnosić poziomy budynków. Wszystko mam na razie na pierwszym poziomie. Chyba że ktoś to opanuje, to da mi znać w komentarzu. Jeśli ja nie zapomnę i dam wam link w opisie, tak jak powiedziałem. Postaram się. Jak zapomnę, to upomnijcie się, to wam ewentualnie przypnę w komentarzu. Eee, zobaczymy, czy ktoś też zacznie grać. I jeśli tak, to wtedy gdzieś tam się znajdziemy i ewentualnie zagramy razem. Jeśli będziecie chcieli, oczywiście. Ale nie namawiam, nie zmuszam, czy cokolwiek innego. Także wasze zdanie, ale zachęcam. A tymczasem zapraszam do poprzednich, następnych odcinków. Gdzieś tu lub tu. Subskrypcji kanału, jak i Jeśli lubicie gry, łapki w górę. A ja się z wami żegnam, życzę miłego dnia, miłego oglądania filmów, miłego grania i wszystkiego co najlepsze. Adios.